O, jesteś już. Chodź, siądziemy gdzieś. Zaraz się zaczyna.
Na szlak moich blizn poprowadź palec, by nasze drogi spleść gwiazdom na przekór. Otwórz te rany, a potem zalecz, aż w zawiły losu ułożą się wzór. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy mokre od łez. Za wilczym śladem podążę w zamieć i twoje serce wytropię uparte. Przez gniew i smutek stwardniałe w kamień, rozpalę usta smagane wiatrem. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy mokre od łez. Nie wiem, czy jesteś moim przeznaczeniem, czy przez ślepy traf miłość nas związała.
Kiedy wyrzekłem moje życzenie, czyś mnie wbrew sobie wtedy pokochała? Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane w fiołkowe oczy, mokre od łez.
Ja go znam! To on mordował temerskich chłopców w Białym Sadzie!
Cichaj, kobieto. Przyszliśmy tu na koncert.
To morderca?
Jest wojna, a na wojnie ludzie giną.
Idźcie kłócić się gdzie indziej!
Noż co za chamstwo, znowu burdy i awantury. A mówiono mi, że to porządny lokal.
Jak znam Geralta, dupę komuś ratował, nastawiając karku.
Kogo ratował? Ludzi mordując!
Nie daj się sprowokować.
Idźcie awanturować się za drzwiami!
Chodźcie.
Cisza! Ja chcę posłuchać muzyki!
Stolica kultury. Kurwa mać.
Pozwólcie, że was sobie przedstawię. Oto Priscilla, alias Cyraneczka. Równie piękna, co utalentowana. A to...
Geralt z Rivii, wiem. Jaskier dużo mi o tobie opowiadał, a ja chętnie słuchałam. Nie dziw się, to przecież taki wdzięczny temat do pieśni. Wiedźmin zakochany w czarodziejce. Czy powinnam raczej powiedzieć czarodziejkach?
Nie zwierzam się bardom z miłosnych rozterek, zawsze potem rozpaplają, jak zresztą widać. Słuchaj, skoro Jaskier był łaskaw zdradzać cudze tajemnice, to może powiedział też, gdzie go szukać.
<laughs> Bardzo zabawne, doprawdy. <clears throat> To do widzenia. Nie tutaj, chodźcie za mną.